Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku na kanale. Ja dzisiaj jestem tutaj, bo wozimy sobie słomę, bo pan nam przywozi słomę. Taki odcinek dzisiaj będzie miszmasz, nie wiem co będę robił. Wozimy słomę, jak widzicie dopiero dwa bale przyjechały, bo wozimy tam, pan <laughs> wozi w ogóle busem. I co? Tata puszcza konie. Ja tutaj przyszedłem, żeby to nagrać, pokazać wam taką słomę. Słoma jest no w sumie w zarąbistym, e, no taka zarąbista, cała się będzie nadawać, nie jest przemoknięta ani nic, więc nie będzie w ogóle odpadu. No tata puszcza konie, tutaj jeszcze w tej stajni są e, w boksach, trochę się denerwują, bo chcą już wyjść, więc zaraz idziemy zobaczyć, <clears throat> jak koniki wychodzą. Pewnie pójdę je zobaczę co i jak, e, co robią. No i nie wiem co jeszcze, nie mamy dzisiaj nic takiego konkretnego, żeby porobić, więc pewnie będzie króciutki odcinek. Nie włączyłem kamery. Super. Kurde, nie włączyłem kamery, idziemy na pastwisko nagrać, co koniki robią. A mianowicie się tarzają i wygłupiają z rana. Po wyjściu na, ze stajni, więc gonię. Może coś jeszcze się uda nagrać. Ciach, ciach, ciach. Hop. I biegi. Planta. Bum. Gonitwy sobie urządzają. Mały rumak biegnie ostro. <laughs> Planta się wywaliła, no pięknie. Jak sobie konie ładnie biegają tutaj. O, o, o. Z rana zawsze wiadomo, wygłupów pełno. Barbie ile ma energii. Dzikie mustangi po prostu biegają. Księciuniu się tam tarza. Biegi, biegi, biegi. Może coś się jeszcze będzie działo, bo wiadomo, w zimę nie jeździmy na koniach u nas za dużo. One sobie tak stoją i muszą się same tutaj rozrywkę sobie zapewniać i biegają. A ja o, przyszedłem, a wiatr wieje, przyszedłem zobaczyć też, czy pastuchy są dobre i w ogóle, bo jak wiatr tak bardzo wieje, to czasami taśmy zdwiewa, nie? No i wiecie jak to jest. Któryś koniak wyczai, to od razu wszystkie idą. Raz, dwa.
Dobra, jak widzicie, się to wszystko już uspokoiło. Pobiegały, wytarzały się i na razie są grzeczne. Jedzą sobie trawkę. Może jutro, o, z rana przyjdę tutaj najpierw, a tata będzie puszczał konie. To wam nagram, jak konie we mnie wbiegają. <laughs> Biegnąc na pastwisko. Może mnie nie rozdepczą. W końcu to są e, fryzy albinosy wszystkie tutaj i skaczą dwa metry, a ja mam tylko metr siedemdziesiąt, to mnie przeskoczą. Co nie? Agario, pan i władca, położył się na górce tam i pilnuje stada, czy czasem mu koni nikt nie porywa. U nas konie w ogóle coś kaszlą, nie wiemy dlaczego, ale tak delikatnie. Większość... O, planta z lolkiem się tam wygłupiają. <laughs> Planciocha kopie, żeby lolek nie dostał. Hop, hop, hop. I co? A tutaj maluszek trochę w separacji za, z wujkiem Apaczem. Apacz się nim zawsze zajmuje, bo Barbie ma go, ma Bellę gdzieś i się musi Apacz nią zajmować. Dobra, wiatr strasznie wieje, więc uciekam stąd już. Idę wam coś opowiedzieć, taką historię związaną z wanną, tą brudną, zaraz zobaczycie. Dobra, a teraz opowiem wam historię z wanną, bo ta wanna wydaje się bardzo brudna i w ogóle, ale tak naprawdę konie tylko z niej chcą pić, bo woda w niej jest czysta, tylko ona jest taka z piachem zabrudzona, a nic na niej nie ma. Tam z tyłu mamy schowaną jeszcze jedną wannę, w której to była taka czystsza, ale była chyba jakaś na, na, nalot na niej i jak wlewaliśmy tam wody do tamtej wanny, taka nowsza była, to konie i tak z niej nie chciały pić, bo po prostu coś tam było i no czuły to i im to nie smakowało. Tutaj tata mi właśnie podpowiada, że konie piją właśnie, jeżeli koń pije na przykład wodę z kałuży, to znaczy, że my też będziemy mogli ją śmiało sobie pić tą wodę, bo po prostu jest czysta. Konie mają bardzo doskonały węch i jeżeli coś jest nie tak, to od razu wypiją. Tak samo różnego rodzaju wody, jakieś takie rędzinne, to konie często nawet jak są spragnione, to nie chce im się za bardzo tej wody pić, bo się po prostu muszą być bardzo koń spragniony, żeby się napił. Na przykład byliśmy kiedyś na takim rajdzie, ala rajdzie, właśnie trochę żeśmy kilometrów przejechali, dawaliśmy koniom pić ze studni, to nie chci-, chciały, a były chyba po trzech godzinach drogi i to takiej no w miarę intensywnej.
Więc no, powiedzonko tam, gdzie pije koń, <clears throat> pij wodę stąd, skąd pije koń, no wcale nie jest takie nieprawdziwe, bo konie właśnie mają doskonały węch. No dobra, co więcej. Konie wypuszczone, tutaj tata im daje teraz siano, słomę. A ja co? Ja chyba z wami będę się żegnał. Dzisiaj taki króciutki odcinek. No nie wiem co robić, nic się nie dzieje, tylko coś tą słomę zwozimy. Pan nawet chyba dzisiaj już nie przyjedzie, bo mówił, że mu się coś tam popsuło w traktorze. Nie ma za bardzo jak załadować. E, dlatego też co, ja uciekam do domu. Po, popatrzę co i jak, sobie tam swoje rzeczy. I co? I na dzisiaj to tyle. Siemaneczko. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.